Sztuczki zimowych roślin siewnych. Uciążliwe lato minęło, żniwa zostały zebrane, prace ogrodowe prawie zakończone. Wkradła się niespokojna i piękna jesień. Czas zacząć kolejny sezon, by wiosną cieszyć się pierwszymi prezentami naszego ogrodu. W końcu każdy ogrodnik wie, że na wiosnę nie ma wystarczająco dużo wolnego czasu, każda godzina jest cenna. Dlaczego więc nie ułatwić sobie wiosennej pracy i nie siać ulubionych warzyw i kwiatów przed zimą? Siew przed zimą nadaje się do upraw mrozoodpornych. Są to te rośliny, których liście nie mają pokwitania. Krawędź liści chroni rośliny przed ciepłem. Jeśli takie gatunki posadzi się wiosną, wykiełkują po miesiącu. Dzięki siewowi zimowemu zyskamy na czasie. Sadzonki naszych mrozoodpornych warzyw pojawią się wcześniej, o około 2-3 tygodnie, co oznacza również zbiory wcześniejsze. Nasiona posadzone jesienią przejdą zimowanie, a wyhodowane z nich warzywa lepiej zniosą mróz. Siew przed zimą. Plusy i minusy. Dlaczego w ogóle potrzebujemy jesiennych prac w ogrodzie? A może zostawić wszystko na wiosnę? Otóż nie. W końcu po prawidłowym dobraniu odmian i wysianiu ich nasion jesienią otrzymamy wiele korzyści. Rośliny odporne na mróz wykiełkują równocześnie, są mocniejsze i silniejsze. Warzywa uzyskane z takich upraw mają atrakcyjniejszy wygląd. Wiosną będziemy mieć więcej czasu, w końcu niektóre odmiany zostaną już z powodzeniem zasiane lub posadzone na jesieni. Biorąc pod uwagę, że plon z takiego siewu zbierany jest 2-3 tygodnie wcześniej, na opuszczonych grządkach można uprawiać wcześnie dojrzewające odmiany warzyw. Ale czy wszystko jest tak doskonałe? Oczywiście, że nie. Siew przed zimą ma też pułapki. W końcu nie zawsze można zgadnąć, jaka będzie zima i wiosna. Jeśli okres zimowy się przedłuża, gleba jest cięższa, co utrudnia kiełkowanie sadzonek. Dość trudno jest też określić dokładny czas siewu. Współczesny klimat to rzecz nieprzewidywalna. Zima może nadejść nagle lub może podarować ogrodnikom błoto pośniegowe. Dlatego istnieje ryzyko przemarznięcia lub zbyt wczesnego kiełkowania nasion, które zginą podczas pierwszych przymrozków. Ale te nieprzyjemne niespodzianki można okiełznać i zebrać wspaniałe żniwa. Aby to zrobić, musimy znać niektóre niuanse siewu zimowego. Powiem Wam o tym. A więc 7 kompetentnych kroków tego wydarzenia, o których Wam opowiem w kolejnych częściach.